Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i lecimy dzisiaj z takim pytaniem hardkorowym, powiedziałbym, bo jestem ciekaw, ile z Was, ile przeczytało książek w zeszłym roku, 2014. Czy było to 0? Czy była jedna do 50? Pewnie pierwszy zakres wszyscy się zmieszczą. Od 51 do 100, od 101 do 200, a może więcej. Myślicie, że to nierealne? Bardzo realne. Kiedyś powiem Wam jak. Można przeczytać bardzo dużo książek, wgrać sobie do głowy bardzo dużo książek. <laughs> Także na dzisiaj takie szybkie pytanie. Ile książek udało Ci się przeczytać w 2014 roku? No, to by było na tyle. I cześć, Szakal out.